Siema ludzie, Mejos z tej strony. Witam w kolejnym odcinku z naszej serii z Penumbry. Jej, poprzednim razem chyba znaleźliśmy swojego ojca, znaczy mojego ojca. Ojca naszej postaci, Jezus. <clears throat> Co, i te drzwi się otworzą teraz magicznie pewnie, co? Aha! Prawie przestałem myśleć o śmierci ojca. Chyba nie spodziewałem się już, że go odnajdę. Byłem zdecydowany dokończyć jego dzieło. Pokonać infekcję i skontaktować się z Rojem. Czyżbym szedł do Roja Rojewskiego? Ola Boga. <clears throat> Okej. Okay. Na nagraniu to wygląda o wiele lepiej niż u mnie. U mnie jest strasznie jasno, na nagraniu jest o wiele ciemniej. Okej. Jakieś beczki. Co to za dźwięk? Wow. W ogóle odsuńmy się może od tych sopli, żeby nam coś na główkę nie spadło. Aha. No. O. Nie wiem, w jaki sposób jestem w stanie podnieść coś tak ciężkiego, ale okej. O. Tam jest przełącznik, więc trzeba by się dostać tutaj. Stara betonowa rura. Jest coś w środku? Nope. Mejos, co to za streamy? Harry Potter leci. Wiesz co? <laughs> Schowaj się. Widziałem Harry'ego Pottera wszystkie części po 5 razy. Już mnie to nie kręci. <clears throat> Pomysł dobry, ale wykonanie kiepskie. Że muszę być bliżej? No. Za nisko. Nie mam pojęcia, jakim cudem to stoi, ale stoi.
Elektryczna drabina. Aha. Trzeba kliknąć w drabinę, żeby po niej wyjść. Zapomniałem, że to jest tak stara gra. <laughs> Ale mam długie ręce. <clears throat> Przydałby się save, bo jak stąd zlecę, to nie żyję na 100%.
Holy hell! I mean, good. Yeah. More monkeys for the incinerator. Shut up.
Okej. Halo, halo, ja tu tylko na chwilę mam nowy komputer i napierdzielam Wiedźmina dwójkę. <laughs> Hehe, spoko. Nie ma właściwie szyi. Biedak wygląda, że umarł w strasznych męczarniach. Okej. Drabina mi się kończy. No właśnie, stąd nie dosięgnę półki. O, moment. Tu jest ten dziwny artefakt. Ała. Jeszcze se połamałem nogi. Nie! Kurde. Aha, mogę skoczyć tu do tyłu. Okej. Dobrze, że ten głos nie spadł mi na głowę. Ech.
You know, it really is quite amazing. You monkeys and your problem solving. How do you manage it with such small, singular brains? Isn't it terribly quiet not hearing the thoughts of every one of your brothers?
W sumie to się cieszę, że nie słyszę myśli wszystkich ludzi dookoła mnie. Jej, ten parkour. No to narka, może się później pojawia. Spoko. <clears throat> O.
Dobra, co my tu mamy? Słyszę komputer. Aha! Coś tu jest? Nope. Inicjacja rozmowy wideo.
You came! I guess I didn't really expect you to bother. My lab partner's such a pessimist. Was such a pessimist. It kind of rubbed off on me. He tried to make it through to me not too long ago. I guess he's a bit late for the party. You'll have to make a quick detour over the surface next, but be careful. If the cold doesn't kill you, well, let's just say I didn't pick the safest of locales for my last-ditch survival attempt.
Oczywiście.
Okay, good news. Good news, good news. Oh yeah, I think I've got a cure. Well, it's not really what you'd call a cure cure, but it should be enough to help you. I don't think I'm infected. I was careful, but I guess if you come rescue me and I'm looking at you like you're a roast chicken, I got it wrong. Sorry, that probably wasn't funny, was it?
<laughs> Nie, raczej nie.
No, I suppose not.
<laughs>
Well, I hope to see you soon.
Yeah, cures, rescue, saving the world, also cliche, also ridiculous. Do you really think you're doing the right thing? Your morality is just the lasting stain left behind by religion.
W sumie prawda. <clears throat> Gdzie to otworzyć? Nie. Okej. Czyli co? Musimy iść tu. Coś tu jest? Schowane? Skitrane? Nie. Lekarstwo. Co prawda obudziły się pewne wątpliwości, ale nie miałem wyboru. Zdecydowałem się odszukać Amabel, a nie Anabel, i zrobić co trzeba. <clears throat> Wow. Trochę tu mroźno.
Oh, I'm not actually cold, you understand. I'm just trying to make you feel better. Huh. Very inefficient thing, your brain. Gives off lots of heat.
Stąd przyszedłem. Aha! O-o.
Now, if I were you, which arguably I am, I'd be asking myself in a gormless sort of voice, Did that bridge really collapse, or is my good friend Clarence just playing an hilarious jape?
Zapalniczka.
The answer, monkey man, is that I don't even know myself. One way to find out. <clears throat> Please, don't get us killed.
Okej, stojąc przy tym mogę odzyskać życie. O, weźmy sobie zapalniczkę na trójkę. Albo na dwójkę. <clears throat> Serio, muszę iść naokoło. Wow. Mogę iść jeszcze na dół ewentualnie. Coś tutaj jest? Nie. Dobra. <clears throat> Wracamy się ogrzać. <clears throat> Albo muszę przejść tam naokoło, albo zbudować tutaj most. Spróbuję się tu przedostać naokoło. Jest tu coś za tym domkiem może? Nie. <clears throat> Dobra. Jej, udało się. Do następnego domku, ogrzać się. Szybko, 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 szybko. <clears throat> Wow, patrzcie na tą magię. Miniaturowy miotacz płomieni. Dobra, most niech tu jedzie, ja się idę ogrzać. <clears throat> Niezła mgła. Dobra, biegniemy. Jump! Generator zasilający najprawdopodobniej ten metalowy most.
This should He's plastered all over your mind like a garish wallpaper. He wanted to die and... <laughs> We wouldn't let him. <laughs> You know, he's kind of humming up the place, if you know what I mean. Weird smell. Excuse me a minute. I'm gonna go give you a memory of him a good kicking.
Coś mi się wydaje, że muszę zrobić pochodnie, żeby roztąpić tamten lód. Bo przydałby się jakiś patyk. Zwał śniegu lodu, rękoma ich nie usunę. A może tym? O, okej. Beczki wypełnione benzyną. O! Okej. <clears throat> Okay. Łatwopalna substancja. Spirytus medyczny, no oczywiście. <clears throat> Okej. Dawaj. Nasączone alkoholem powinno się łatwo zapalić. Okej, pitaka. Bo jak zrobi pierdut, to tylko raz. No i zrobiło pierdut. <clears throat> I kolejna część labiryntu, znając życie. <laughs>
Okay, so, on the to-do list, find this damsel in distress, kill the bad guys, cure infection, save the world. Chances of success? Nil. <laughs> Chances of survival? Well, <clears throat> you've got old Clarence on board. That should speak for itself. Chances of you buggering things up royally? Almost certain.
Uuu, creepy. Okej. Ten kompleks jest ogromny. O. <clears throat> Czy to jest południowe wyjście? Bardzo możliwe. Research Facility jest prosto. Tak, Research Room.
Dobra, to pójdziemy do Research Rooma. O, to wygląda... To z całą pewnością ślepy zaułek. No co ty nie powiesz? Widzę krew. <clears throat>
You know, you turning up here is probably the second best thing to happen to me since I've been down here. I'm reserving first place for when we get out. So, I'm not big-headed enough to think you came all the way here just to rescue me. I wasn't lying, though. I think I've worked out how to disinfect you. But probably saw this coming. It's not quite as simple as all that.
Of course.
I had to engage the failsafe on the research rooms to seal myself in here, and that means we need a key card to get me out. One of the personnel, one of the infected ones, tried to get in with a card, but I don't know where it went. Look, I need you, and, well, if you do get me out, I'll give you the biggest hug of your life.
Oh.
Christ! Go here, go there, fetch this, run me a bath. Typical broad, atypical circumstances. You think fate has anything to do with this? Fate is merely the war cry of those too scared to think for themselves.
Tak, Clarence. Krwawy ślad. Ten kompleks jest ogromny, okej? Cóż, krwawy ślad prowadzi tam. Pytanie, czy to mądry pomysł iść za krwawym śladem. Shit! Widziałem go. <clears throat> Czy ja gdzieś mogę wejść? O. Mogę wejść tutaj. Przydałby się jakiś save point. No, mówisz, masz.
Oh, damn! There's a gas leak. Guess we won't be getting through today. Best come back another lifetime, eh? Monkey?
Okej, save all.
Toon Guide. Te przedmioty należą do nich. Czuję się, jakbym w mniejszym stopniu był tutaj. Ja zanikam. Okej. <clears throat> Świetnie, znów wyciek trującego gazu. Cóż, dobrze, że mamy maskę gazową. Co jest tutaj? Bardzo solidne drzwi pancerne. Mam przeczucie, że otwierają się tylko w sytuacji poważnego zagrożenia. Huh. Nic nie widzę. Kompletnie nic nie widzę. A wy tu... No, świetnie. Stream się zaciął. Dajcie mi moment. <clears throat> Nienawidzę tego. Nie wiem dlaczego, ale ta gra ma straszne problemy z nagrywaniem. Dobra.